Oddział baczność! Za mną! Marsz! Za mną! Marsz!
Matko, coś się wywaliło.
Witam Państwa bardzo serdecznie na uroczystości związanej z obchodami 105. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Za chwilę nastąpi odśpiewanie hymnu państwowego i wciągnięcie flagi na maszt. Komendanta uroczystości proszę o wydanie komendy.
Oddziały baczność! Poczet flagowy. Do podniesienia flagi państwowej na maszt marsz!
Witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości z okazji 105. rocznicy odzyskania niepodległości przez Polskę. Dzień 11 listopada dla każdego Polaka jest dniem szczególnie wyjątkowym. W tym dniu w 1918 roku Polska odzyskała niepodległość. Dziś mieszkańcy gminy Lututów uczestniczą w uroczystościach z okazji 105. rocznicy odzyskania niepodległości, wyrażają swoją wolę, wdzięczność i szacunek wobec Polaków, którzy w walce o wolną, niepodległą Polskę oddali to, co najcenniejsze dla człowieka, oddali swoje życie. Naszą powinnością i obowiązkiem jest o tym pamiętać. Cieszę się, że wśród uczestników dzisiejszej uroczystości są uczniowie z naszych szkół oraz dzieci przedszkolne, gdyż dzisiejsza uroczystość jest dla nich praktyczną lekcją historii i patriotyzmu. Dzięki bohaterstwu naszych przodków mamy dziś własny kraj, terytorium, hymn, flagę i godło, a także instytucje, urzędy, szkoły, w których mówimy po polsku. Mamy własną kulturę i własne wartości narodowe.
Na terenie naszej gminy Lututów mamy miejsca upamiętniające tamte wydarzenia i bohaterstwo Polaków. W dniu 1 listopada, w Dzień Wszystkich Świętych, kiedy odwiedzaliśmy groby krewnych, znajomych, bliskich, kiedy zapalaliśmy znicze, składaliśmy kwiaty, pamiętaliśmy także, aby odwiedzić mogiłę powstańców styczniowych na cmentarzu w Lututowie, jak również miejsce bitwy w lesie Koziołek pod Lututowem. Młodzież i dzieci pytają nas często, w jaki sposób dziś należy wyrazić miłość do ojczyzny. My odpowiadamy, między innymi poprzez pamięć, którą wyrażamy chociażby udziałem w dzisiejszej uroczystości. W dniu wczorajszym tutaj na rynku lututowskim uczniowie i dzieci przedszkola, mieszkańcy odśpiewali Mazurka Dąbrowskiego w ramach corocznej akcji Szkoła do hymnu. Miłość do ojczyzny to także codzienna nauka, praca i wzajemny szacunek. Każdy ma prawo do własnego zdania, poglądów, opinii, ale łączyć nas powinno wszystko dla dobra naszej ojczyzny, rozwój naszej ojczyzny i dobro jej mieszkańców. Z okazji Dnia Niepodległości życzę wszystkim satysfakcji z rozwoju naszego państwa, mądrego korzystania z darów wolności i zjednoczenia w osiąganiu wspólnych celów na poziomie całego kraju, jak i również lokalnych wspólnot. Życzę Państwu zdrowia, wszelkiej pomyślności i aby dla każdego z nas wolna Polska była miejscem szczególnym, dla którego warto żyć. Pragnę podziękować wszystkim przybyłym za udział w dzisiejszych uroczystościach. Dziękuję pocztom sztandarowym, delegacjom, stowarzyszeniom i druhom strażakom z komendantem gminnym Marcinem Klimasem na czele. Dziękuję uczniom, przedszkolakom, nauczycielom i dyrektorom jednostek oświatowych. Dziękuję księdzu kanonikowi Waldemarowi Gruszce i księdzu Janowi za odprawianą mszę świętą w intencji naszej ojczyzny i jej mieszkańców. Słowa podziękowania składam także radnym Rady Miejskiej, radnym Rady Powiatu z wicestarostą Markiem Kanickim. Składam serdeczne podziękowania sołtysom, kołom gospodyń wiejskich, pszczelarzom z koła pszczelarzy w Lututowie.
Wraz z sekretarzem gminy, panią Magdaleną Kałużą i skarbnikiem gminy, panią Danutą Wyglądacz, a także księżem, dziekanem parafii rzymskokatolickiej, księdzem Waldemarem Gruszką.